Merry Christmas.
Yay.
Happy New Year.
Merry Christmas and a Happy New Year from sunny Kenya.
Nashukuru kwa Merry Christmas and Happy New Year, na watu wote wawe na furaha njema na Merry Christmas na Happy New Year.
聖誕快樂，新年進步！
Поздравляю вас всех с наступающим Новым годом и желаю всем особый Новый год и с Рождеством тоже.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Frohe Weihnachten wünsche ich euch alle.
Merry Christmas, Peter. Merry Christmas.
Annie. <laughs> To all my friends from all over the world, the best wishes, Merry Christmas and a Happy New Year, guys. Best wishes from Kenya. Dostaliście już życzenia od wszystkich moich znajomych, których poznałem w Kenii. Życzenia były w różnych językach. Czas na mnie. Wszystkiego najlepszego. Przesyłam wam wszystkim moim znajomym, przyjaciołom, rodzinie, no i oczywiście tobie, kochanie Gosiu. Żałuję, że ciebie nie ma tu ze mną. Przesyłam gorące buziaki prosto z Kenii. Wysyłam wam jak najwięcej słońca, które jest właśnie za mną i grzeje mnie. Dużo szczęścia, radości, spokojnych świąt, no i oczywiście hucznego Sylwestra. Trzymajcie się. Gorące pozdrowienia z Kenii. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Wesołych świąt, zaraz mnie zaatakuje. Wesołych świąt.